My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Jest to pierwszy z czterech turniejów zaplanowanych na ten rok. Gramy w systemie każdy z każdym. Podzieleni jesteśmy na dwie, dwie grupy, grupa A i grupa B. Gramy pięć minut, jest trzech zawodników na boisku, jeden rezerwowy. Zgłaszają się drużyny amatorskie, czyli ci, którzy obecnie plażują i wypoczywają, ale są też profesjonalne drużyny, które specjalnie co roku przyjeżdżają do nas na ten turniej. Nagrodą główną jest voucher w wysokości pięciuset złotych do wykorzystania na stoisku motorowodnym, natomiast trzy pierwsze drużyny dostają zgrzewkę Pepsi i puchary.
It's time to say goodbye to all you've orchestrated. Just let it go.
Plaskaczy może nie ma, ostre wślizgi jak zawsze są, ale trzeba to temperować gwizdkiem.
I dajesz sobie z tym radę?
Jak na razie daję, zobaczymy, co będzie później.
To są takie emocje, że nie da się tego wytłumaczyć.
Przegrana siedem jeden to nie najlepszy start.
Maniana.
No mamy nadzieję na, na zwycięstwo, a poziom jest dobry.
Nie mamy ostatniego zawodnika na zmianę, to będzie nieco ciężko, ale będziemy walczyć.
Rozmawiam z zespołem Walenie w basenie. Skąd inspiracja nazwą?
Przychodzimy się pobawić, tak, poopalać, świetna atmosfera, fajna muzyka, fajne tutaj laski krążą. No i też pomyśleliśmy sobie, że czemu by nie nazwa też taka skłaniająca nieco do refleksji na temat zabawa, tak? To jest jednak przede wszystkim rozrywka. My tu nie przyjechaliśmy powygrywać, tylko się dobrze bawić.